Druga połowa właśnie się rozpoczęła. Gencjana remisuje jeden do jednego z prezesami, prawie prezesami. Pierwsza akcja prawą stroną, strzał niecelny i wychodzą prezesi ze swoją akcją.
Ej, Maciek, cofnijcie do tyłu jeszcze! Adam, do tyłu na swoją połowę! Maciek, Maciek, cofnijcie!
Prezesi skrupulatnie konstruują ten atak dużą liczbą podań. Przechwyt i Gencjana. Spóźnił to podanie na lewą stronę i teraz już trzeba tylko cofać. No, groźne zagranie. Nikt go jednak nie przeciął, nie zamknął. Gencjana wychodzi z piłką.
Zostańmy, zostańmy!
Prezesi. Znowu zagranie z tego lewego skrzydła płaskie. Trochę kłopotów pod bramką Gencjana, ale ona teraz wychodzi z kontrą. No, takie przecięcie piłki może zaskoczyć własnego bramkarza. Tym razem okazało się skuteczne. Prezesi przy piłce. Prawie strata. Bramkarz prezesów, teraz wyrzut. Ładnie teraz rozegrali. Ciekawe, czy dokończą tą akcję. No, zablokowany strzał w ostatniej chwili, będzie rzut rożny.
Jestem!
Gencjana. Czy dadzą radę wyjść z tym atakiem? Na razie wychodzi. Kapitan Maciek do tyłu. Prostopadła piłka, no i to też nie znalazło drogi do siatki. No i prezesi wrócili z dalekiej podróży. Teraz próbują wyjechać na wycieczkę pod bramkę Gencjany.
Maciek, do przodu, do przodu troszkę, tam masz zawodnika.
Gencjana w natarciu. I bramka! dwa do jednego po strzale niejakiego Maćka, kapitana Gencjany, który tutaj, że tak powiem, miał różne perturbacje w dzisiejszym spotkaniu i w obronie, i w ataku, aż w końcu zmieścił piłkę w bramce rywala. Szczęśliwiony sędzia właśnie zaraz da znak na rozpoczęcie, na wznowienie. dwa jeden prowadzi Gencjana z prezesami. Tutaj Gencjana miała sytuację, żeby podwyższyć, ale nie jakoś bardzo dogodną. Wywalczyli rzut rożny. Kontra prezesów. Zablokowany strzał, a było bardzo groźnie. Rzut rożny dla prezesów i prawie prezesów. To niesamowite. Zostawili nieobstawionego. Proste podanie z rzutu rożnego. dwa do dwóch. Prezesi z zimną krwią wyrównują.
Przejęcie Gencjany. I od nowa trzeba wypracować przewagę bramkową. Dotyczy to zarówno jednych, jak i drugich. Gencjana w tym momencie przy piłce. Zagranie do środka. Kontra prezesów zatrzymana, ale na chwilę tylko. I po raz drugi. Brakuje strzału z pierwszej piłki w tych akcjach. Za długo przyjmują, grają na dwa kontakty i dlatego nie jest to zaskakujące dla obrońców. Prezesi się przedarli lewą stroną. Zagranie do środka, na prawo. Strzał, nie, to było podanie, ale przecięte. Przejęli piłkę na moment Gencjanowcy i teraz znów prezes w natarciu. Piłka z powrotem w środkowej strefie boiska, ale upór prezesów w tym natarciu jest dosyć duży. Strzał z dystansu za lekki i Gencjana.
Na własny Piotrek, idź tam! Nie trać siły!
Ruszać się! Ruszać się! Gencjana na lewym skrzydle atakuje, ale przeszkadzają bardzo umiejętnie piłkarze prezesów. Teraz na kontra prezesów. Trudno wierzyć, ale to nie wpadło do bramki. I Gencjana wyprowadza kolejny atak.
Panowie, rozegrajmy to!
Nie ma ruchu, nie ma ruchu, no! Graj boki, daj ruch! Panowie, ale to nic nie daje, to
Dobra, cześć, siedzisz na pile, na pile Piotrek. Na pile.
Gencjana.
Wyszła, wyszła! Oni nie teraz
Po co takie akcje? Sam krzyczałeś dopiero, żeby nie wychodzić.
Tak, tak, ostro, Filip, ostro! Ostro! Brawo, Janek, brawo!
Z tyłu, chłopaki.
Wciąż dwa dwa. Do końca około dziesięciu minut. Prezesi w natarciu. Przejęcie. Kontra Gencjany. Pusta bramka. Coś nieprawdopodobnego. Coś nieprawdopodobnego. Nie wiadomo, czy to był strzał, czy podanie. W każdym razie, jeżeli strzał, to, to minął bramkę, mimo że była pusta. Tyle tylko, że kąt ostry. Natomiast jeżeli było to podanie, to nie wiem, jakim cudem nie trafił z metra, czy może z pół metra napastnik stojący przed tą pustą bramką w tę piłkę.
I wjeżdżasz teraz! Powrót! Powrót!
Strzał jednego z prezesów.
Panowie, chodźcie na własną!
Gencjana. A, już dogodna sytuacja, teraz znów pusta bramka, ale bramkarz tym razem wyszedł obronną ręką z, tej, z tych opałów. Zaczynają prezesi.
Wróć, Adaś, wróć, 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 za piłką musisz być. Adaś, wróć, zobacz.
Lewa, lewa. Nie ma gdzie, nie ma gdzie, Krzysiek. Masz spokój. Bramkarzem.
Wejdź Piotr przez środek.
Kontra Gencjany. Przejął jeszcze tą piłkę, utrzymał się przy niej. No będzie dogodna sytuacja, zablokowany strzał. Wrócił na boisko kapitan Maciek. Tymczasem kontra prezesów.
Maciek, ale biegnie za sytuację do tyłu! Trafiłeś, której stoi!
Znowu dogodna sytuacja strzelecka, ale zablokowany przez bramkarza strzał. Jakieś problemy zdrowotne jednego z zawodników, prezesów. Tak, to jest rzut wolny. Gencjana. Kolejne uderzenie niezagrażające bramce. Niedługo zacznie się ostatnie pięć minut tego spotkania. Groźna teraz atak został przerwany. Gencjana próbuje wyprowadzić kontrę. Rzut wolny dla prezesów.
Ale zostawiamy całą połowę wolną. Końcówka, gramy, chłopaki! Dawaj, ruchy!
Dwa do dwóch cały czas. No, kapitan prze, przechwycił ten, tę piłkę. No i dobitka Maćka nie znajduje drogi do siatki. Znowu staje na przeszkodzie bramkarz. Gencjana w ataku. Faul i będzie rzut wolny. Sędzia dokładnie wskazał miejsce, z którego ma być wykonany ten rzut wolny. Tak z naszego punktu widzenia też się prosi o strzał w ten długi róg. No teraz tam się pojawił bramkarz. Zdecydowali się na bardziej, że tak powiem, zachowawcze rozwiązanie, czyli skierowali piłkę w aut. No, prezesi teraz wyszli z dogodną sytuacją. Czy strzeli podanie? Gol! Nie ma gola. Wydawało się, że nic nie może tej piłki skierować poza światło bramki, a jednak ktoś ją zablokował. Gencjana. Nie ma ruchu w przodzie za bardzo, dlatego stoi.
No, strata. Czy na długo tą piłkę stracili? No na tyle, żeby musieć teraz wracać. Ładne podanie na drugą stronę, ale tam kapitan zespołu Gencjany podtrzymuje napastnika rywali. Prezesi teraz przechodzą do ataku pozycyjnego. Około minuty do końca. Gencjana. No, zrobi się teraz nerwowo i wszyscy się spieszą. No dwóch na bramkarza i bramka. No więc prezesi wypunktowali Gencjanę w tej ostatniej części meczu. trzy do dwóch. I teraz Gencjana w desperackim ataku. Strzał w krótki róg, ale odbity przez bramkarza. Rzut rożny dla Gencjany. Czasu coraz mniej, to już liczone są sekundy, które mają. Jeszcze jeden strzał? Coś nieprawdopodobnego.
Wracamy wszyscy!
Prezesi w jeszcze jednym ataku, sam na sam, strzela znowu broni bramkarz i będzie kontra. Nie, już nie będzie, bo jest koniec spotkania. Prezesi i prawie prezesi pokonują Gencjanę trzy do dwóch.